Pierwsza kolejka w Lidze Fanów nabiera rumieńców. My jesteśmy świeżo po spotkaniu Energii z Old Angels Koło, a moim gościem jest Volodymyr Havrylyshyn z zespołu Energii. Witaj.
Dzień dobry, witam.
Cofnijmy się do sezonu wstecz. Graliście w trzeciej lidze. Była tam szansa w pewnym momencie na awans wyżej, ale ostatecznie zajęliście czwarte miejsce, nie awansowaliście. Dzisiaj na inaugurację mocna drużyna z Koła, Old Angels, która ma swoje ambicje i ma swoją historię w Lidze Fanów. Wygraliście 9-2. Bardzo dobre rozpoczęcie sezonu.
No, nie ukrywam, że trochę okradliśmy z parę zawodników z innych drużyn, dlatego zaczynamy bardzo mocno ten sezon i mamy nadzieję, że tak pójdziemy dalej.
No właśnie, bo ta liga, wydaje mi się, znowu zrobiliśmy małą reorganizację rozgrywek, żeby te poziomy były w miarę wyrównane i żeby tak naprawdę walka toczyła się do końca o awans, o utrzymanie. Nawet piąte miejsce w lidze gwarantuje udział w turnieju, który odbędzie się po lidze. Jaki jest w ogóle cel wasz na ten sezon? Czy to jest awans do wyższej ligi, czy żeby zostać w piątce?
Jak najbardziej, stawimy jak najwyższe cele. Pierwsze miejsce to jak na 100%.
No właśnie, a jakbyś ocenił te wzmocnienia, bo wiemy, że kilku zawodników doszło do was. Dzisiaj pierwsze spotkanie, jak się zaprezentowali?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze i w ogóle poczuliśmy się dzisiaj pierwszy raz, widzieliśmy się i jakoś tak nam poszło super. Przeciwnicy byli zdziwieni, że po prostu tak gramy dzisiaj. No.
No właśnie, zapytam się ogólnie tak o rozgrywki, 120 drużyn, 12 poziomów rozrywkowych. Jak się w ogóle tutaj u nas czujecie? Jak patrzycie na inne ligi? Ogólnie twoje wrażenie.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Liga Fanów to jest według mnie najlepsza jest liga w Polsce, w Warszawie i zamierzamy tutaj grać dalej i dalej i dalej jeszcze. Na 100%.
A właśnie komunikujecie się z jakimiś drużynami, gdzie grają wasi rodacy? Jakoś przyjaźnicie się, znacie? Czy po prostu spotkaliście się tutaj w Lidze Fanów dopiero?
Szczerze mówiąc tak, tutaj poznaliśmy się bardzo dużo drużyn w Lidze Fanów akurat, no i poza Ligą Fanów też gramy między sobą sparingi i tak dalej, spotykamy się na piwko, na drinki i <laughs> taka rodzinna atmosfera panuje między nami, no.
No dobra, to życzę Ci, żebyście w tym sezonie zaszli jak najwyżej. Udany debiut tutaj, inauguracja wygrana, więc życzę, żeby w kolejnych meczach podobnie było.
Dzięki bardzo, dziękujemy. Miłego.
Dzięki.
Siema.